Miałem chociaż nadzieję, że nie wiem, Balloon Boy <laughs> będzie miał jakąś szansę, ale... Ups! Bardzo mi przykro! No cóż ja mogę na to poradzić? sto procent na Foxy'ego, no okej. Po chwili, to ja już nawet... Jest osiemdziesiąt osób na streamie, trzydzieści zagłosowało na Foxy'ego, już wiem, że on wygrał. Foxy!
Oh, you chose the fax, eh? What a grand choice, old sport.
Tak.
Sorry, let me explain. I once threw Foxy into the Grand Canyon to fuck with Phony.
No. Can we do this again? Can yon we do this again this time?
That was just awful, old sport.
<laughs>
Corniest done of nineteen eighty-seven.
Corniest pan.
I'll get working on the robot as soon as you leave, old sport. I think we're all set. If you'd like to ask me something before you go, now's the time.
Now's the time. Tell me more about Henry. Are you still going to Vegas, Papa? <laughs> Tell me about diner. Um, koniec.
Yes, go home and rest up, old sport. We have a big day ahead of us, and I don't want you to miss it.
Koniec z fabułą. Chcę skończyć tę grę w dobrym stylu.
Goodbye, sport.
Goodbye!
For now, I bid you adieu.
I bid you adieu.
I love you, man. Thanks for all of the help.
Ha!
See you at the party, old sport.
Gay! O Jezus, old sport. Jakie to było creepy as fuck. Pam, pam, pam. Kon, don, don, don. Do tego jest trzecia część jeszcze, Chryste panie bananie, jeszcze nie zrobiłem good endingu. You arrived to work three hours late today. Your night of... Mhm. No i dobra. Wybrałeś Foxy'ego. Czy Foxy zamieni się w maszynę do gwałtu? <laughs> Jesteś z siebie dumny? dziesięć niewinnych dzieci i woźny. <laughs> Podoba mi się ten zestaw. dziesięć niewinnych dzieci kontra woźny. Jesteś, czy to wszystko było tego wart? The end justify the means. Casting Green no more as narrator. Okej. No nie. Narrator, wypierdalaj. Ja chcę zobaczyć swój ending. Save.
Gro? Halo? O. Ten woźny tam. To, to nie jest Dave. <laughs> The fuck? O co chodzi z tą grą? It's me, Boże. Czemu ta gra się taka poważna nagle zrobiła? Safe yeah. Two, three, four, three, four, three, motherfucker. Two, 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 two. Two, Ten dźwięk. Freddy's Brand Alarm Clock. O, gosh. Gdzie jest Saturday tam?
You know?
No, fajnie, że zabawa. Turu, tu, turu, tu. Za dużo dialogów, żeby się coś działo, bo tak teraz będę przynudzał.
Oh wait.
Happy birthday, chuju! Happy birthday, Cwelu.
Pretty good, Mister Cotton.
Happy birthday, chuju.
Do you need something? That's a lie, isn't it?
Birthday, chuju.
What do you want, Scott?
<sighs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday, chuju. Musisz mi zrobić przysługę, Matt. Pamiętasz Furry Lovera sześćdziesiąt dziewięć?
Isn't he that guy you fired for strangling like a bunch of kids or whatever?
<laughs>
Orange guy. Smells really weird.
No tak, to on.
Jeśli przyjdzie dzisiaj do pracy, muszę wiedzieć. Policja będzie tu później. They need to sit Dave down. I porozmawiać z nim.
Uh, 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 uh.
Mhm. Dave jest dobry, kiedy pracują razem, ale bez niego Dave jest skończony.
These things happen sometimes.
Matthew? Co? Jeśli go zobaczysz, powiedz mi natychmiast.
Um, uh, you know.
Okej? Możesz to dla mnie zrobić, Matt?
Sure thing, boss.
P F K, boss.
I'll do that, or whatever.
Uh,
Dzięki, pracowniku. Dobra. Widzimy się później, Matt.
uh, uh, uh,
Mm. One down, one to go.
uh, uh, uh,
O. Moja głowa dzwoni.
hello? Hello, hello?
Hello? Moja głowa dzwoni. Mój mózg. Hello, this is Freddy Fazbear's Backfields, California. This is Scott speaking.
This is the L A P D.
<laughs> This is the L A P D.
We are calling to make sure you're ready for today.
No.
Uh, uh, uh,
Thank gosh. Dzięki Bogu, to wy. Tak, jestem gotowy.
uh, uh,
Tak jak nigdy. Zwolniłem tego cwela, tak jak wam powiedziałem. Pracownicy wiedzą, że na niego patrzeć, jakby próbował dzisiaj przyjść do pracy. Dobrze, dobrze.
Good, good. We know to go for him after we've gotten Miller, as per your instruction.
Pójdziemy po niego, kiedy złapiemy Millera.
uh, you know?
Don't forget your part of bargain. We had over David.
Correct, sir?
Mhm.
We're making our way down to Freddy's now. We'll be there for about four P M
Okej.
Uh, uh,
four P M? O nie. Za późno, za późno.
uh, uh,
Do w czwartej P M on może <laughs> może zbudować <laughs> do czwartej, do czwartej wieczorem to za późno. On może, nie wiem, zbudować na przykład, nie wiem, wyrzutnię rakiet. O! Albo może wypełnić plastikowego misia z głupim kremem. Ten człowiek jest diaboliczny.
Mister Coffin, you called the Los Angeles Police Department because you wanted the best chance of capturing your killer, right?
Panie Cawthon. Panie Cawthon, zadzwoniłeś do Los Angeles Police Department, ponieważ chciałeś z-, mieć największą szansę, żeby złapać swojego mordercę.
uh,
No tak.
If we're going to drive out to Bakersfield, we have a one hundred twelve mile journey ahead of us.
<laughs> Jeśli mamy zamiar przyjechać do Bakersfield, mamy sto dwanaście mil podróży przed nami.
At earliest, we can make it by four P M All you've got to do is let Dave do his thing.
Najwcześniej dojdziemy tam na czwartą P M.
We'll be there to arrest him in a few hours. Can you do that for us, Mister Cop?
Okej.
uh, uh,
No jest głupi. Okej.
Uh, uh, uh,
O Boże, naprawdę.
Get him in a suit and out in the open. The suit will limit his visibility, making the capture easier.
so, uh, um, uh, uh,
Hmm. Znowu mu głowa dzwoni.
hello? Hello, hello?
Halo, halo, halo.
Hello, is this Scott Cawthon?
Halo, czy to Scott Cawthon?
Uh, uh, uh,
Tak, to ja. O co ci chodzi, Dave?
uh, uh, uh,
Dlaczego dzwonisz do mojej głowy, Dave?
I need to ask you a question, Scott.
A mam do ciebie pytanie. Scott!
uh, uh,
Gdzie, gdzie jesteś? Dlaczego nie ma cię w pracy, Dave? Jesteś spóźniony do pracy.
uh, you know?
Okej. Jakie pytanie?
At Freddy's, do you have children inside your robots?
Masz może jakieś dzieci w środku swoich robotów?
Uh, uh,
Co? Ja...
Oh, you do?
O! Masz?
Well then, you'd better let them down.
O, fajnie. Lepiej je wypuść.
uh, uh,
Dave! <laughs> Jeżeli zaraz nie przyjdę do pracy, ja...
That's wow.
Okej, szefie.
See you later, bro.
Widzimy się później.
uh, uh,
Broski. Dave! Nawet nie waż się odłożyć telefonu, albo złapę...
so, uh,
No, nie zdążę przeczytać. Dave, ty <laughs> Dave, you motherfucker. No.
Mister Cawthon, is everything all right?
<laughs> Panie Cawthon, czy wszystko jest w porządku?
Hello?
Halo?
Mister Cawthon, are you still there?
Panie Cawthon? Czy wciąż tam jesteś?
uh,
Proszę, bądźcie tutaj szybko.
uh, you know,
Dave definitywnie coś planuje.
uh, uh, uh,
Znając jego, pojawi się tutaj za jakąś minutę. Pewnie pijany. <laughs> Okej.
um, uh, uh,
Lepiej sprawdzić, czy wszystko ok w kuchni. Happy birthday, chuju. <laughs> Nie! Jego zacieszny ryj.
uh,
Ronaldo! The Damas... Da, jak się to czyta? Dog? Duff? Duff Master? Das? Nie, chyba Duff. To G H czy tylko F chyba. Duff Master. Duff Master. Jak ktoś z was wie, jak się czyta to Dog, to super było. Chyba Duff Master. The Master of Duff. Tak mi się wydaje.
uh, whatever.
Fine, I guess. We're running low on toppings.
Oh wait.
If you want, sir, I could always dumpster dive for meat.
Uh,
Birthday.
um, uh, uh,
Happy birthday to you.
uh,
Well, there is...
Happy birthday.
No, no, I mean, didn't our janitor die yesterday?
Happy birthday.
I presume nobody knows but us.
so, uh,
Ronaldo. E, co?
Oh, I see. So, he's going to the factory, then?
Co? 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 <laughs>
You okay there, Mister Cawthon?
uh,
Co? Nie!
uh, you know.
Nie wysłałem Jimbo do fabryki! <laughs>
Uh, uh, uh,
Jakby... <laughs> Co? A potem jak przyjdzie policja i zajmie się Dave'em i Fury Level sześćdziesiąt dziewięć. Okej.
Yes, sure thing. So, that's a no on the whole dumpster meat thing.
uh,
Okay. Freddy Ronaldo anyway. I shouldn't check.
uh, you know.
Yep. To pewnie Dave. Widzimy się później, Ronaldo.
So, that's definitely a no.
Uh,
Don't serve our customer dumpster meat! Goodbye, Ronaldo! <laughs> Mięso ze świetnika.
uh,
Gdzie do cholery jest Dave?
um, uh,
Dave? Jesteś gdzieś tutaj?
Why, hello there, old phone.
<laughs> Why, hello there, old phone.
so, uh,
Dave! Przyszedł do pracy. Ech.
You're not gonna chew me out, Scott. Something the matter.
oh wait.
Nie, nie, ja... Ech. Wszystko ok, pracowniku?
Uh, uh, uh,
Jestem... Jesteśmy dzisiaj bardzo zajęci i... I need you to get sued right now. Can you do that for me, Dave?
No fucking way, Oni. I ain't wearing that filthy rabbit suit of yours.
O nie.
Make the janitor wear it or something.
<laughs>
Oh, wait.
What the fuck?
uh, uh, uh,
Idź, nałóż twój kostium!
Nah, fuck that shit. You wear the rabbit suit.
Nah, Oni.
Nie.
I ain't following the rules no oh.
Murder children every single time you get a job here.
I'm not putting on the damn suit, Scott. I'm done with your rules, Mister Lawman.
Dave! Na litość boską. Założysz ten strój. I mam nadzieję, że ci się to spodoba.
You know what I'm gonna do, Oni. I'm gonna tickle you.
Tickle you. Co?
Uh, you know.
Naprawdę, Dave? Scena bitwy?
Uh,
Jesteś tak zwolniony.
You think I give a fuck? It's tickle time, Oni.
Myślisz, że... Dave, come on. Po prostu nałóż ten strój, okej?
I refuse.
Odmawiam.
I hate that suit. It's tacky and it smells like started toddlers.
Nie lubię tego. Nie, <laughs> ja tutaj nie mogę zachować powagi, przepraszam. Ten strój śmierdzi. Śmierdzi zabitymi dziećmi, ponieważ ty je zabiłeś podczas noszenia go!
Ain't I a goofball?
A nie... <laughs>
Hello? Hello, hello?
Ej, Dave, to bolało. Mówiłeś, że mnie tickle, tickle me. Co znaczy tickle? Połaskotasz? Nie wiem. A nie uderzysz w...
I also told you that I wasn't gonna murder a bunch of kids this time round. I'm clearly not.
Jezus Maria.
You're adorable when you're mad.
Wróć. Negocjuj, smack the... Negocjuj. Come on, pracowniku. Ładnie cię proszę.
And I'm declining you rudely. Fuck off with that suit bullshit. I ain't putting on the fucking rabbit suit.
Pracowniku.
I'd like to see you try.
Boże.
Ooh, nice hit, Oni. I almost felt it.
Jeszcze ten troll. O, mocno mnie uderzyłeś, prawie to odczułem.
Try this on full size.
A, przestań uderzać. Telefon!
Chill out, man.
Spokój się, facet.
I'm just having some fun.
Ja tylko się dobrze bawię. Czy zabidziecie, zabijanie dzieci nie jest twoją ideą zabawy, Dave?
You think I kill kids cause I find it fun?
Myślisz, że zabiję te dzieci, bo ponieważ to dla mnie sprawia radość?
I don't just strangle kids cause I find it fun.
I'll have you know.
O, więc wyedukuj mnie, dlatego, dlaczego zabijasz dzieci?
Revenge.
Za zemstę. Zemstę? A co ja ci, co ja ci kiedykolwiek zrobiłem?
Oh, it isn't just you, Oni.
A to nie tylko ty, Phony.
It isn't just everyone here either.
To każdy tutaj.
I'm not just killing children, Scott.
Nie tylko zabijam dzieci, ja zabijam Freddys.
I'm killing Freddy.
Nie rozumiem tego. Robiłeś to tak długo z każdą możliwą siłą tylko po to, by
Freddy's ruined us, Scott.
Freddys nas zniszczyło, Scott.
Freddy's destroyed my dream.
Freddy zniszczyło mo moje marzenie, nasze draż nasze marzenie, jego dra...
Our dream. His dream.
D Czemu ja to czytam drażenie? Kurwa! Marzenie! Kim jest on, Dave? Teraz mnie straszysz.
Freddy's is the worst.
Przerażasz. Freddys jest najgorsze.
Everyone loves Freddy fucking Fassbender.
Każdy kocha Freddy, pierdolone Fassbenders.
But nobody ever gives a shit about the people who have to live in that bear's shadow.
No.
Freddy's is a steamroller. It just runs over people. People who have dreams. Freddy's is too big for its own good. It's a monster. Monsters make people desperate, and desperation turns people into monsters. Freddy's creates monsters.
O cholera.
I mean, have you ever looked in a mirror, Scott? Your head is a plastic rotary phone. You're a monster, Scott.
Come on.
Your life is fake. Your memories are manufactured. Your kids are fake. There's fifty more of you rotting in the factory. You are nothing. Pathetic. This whole sting operation is pathetic.
What the fuck?
You don't think I haven't figured it out yet. I know what this is. You made some kind of deal with the fuzz and threw a fake party. The last guy I worked for tried that on Old Sport. Pinned it all on him. This party doesn't compare to the last one.
Mm, mm, mm.
I tell you, that one was fucking majestic.
Mm, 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 mm,
They got a police midget and put a latex baby mask on it.
mm, mm, mm.
And they made old sport greet the birthday midget. And when he did, the fuzz tackled, the fucker tried to do a flip and a spray. I love that bastard. Speaking of, I've distracted you for exactly the right amount of time.
Co, co to ma znaczyć?
He's here, Scott. You didn't think I came here alone, did you?
On jest tutaj, Scott. Chyba nie myślałeś, że tu przyjdę samotnie, prawda? O, o, Boże, nie!
Old sport, get in here.
Old Spot! Chodź tutaj.
Well, hello there, old phone!
So proud of him.
Jestem z niego tak dumny. To co? E, znaczy... E, e. Wynoś się! Nigdy, miałeś tu nigdy nie wracać, Full Rover sześć dziewięć. Spierdalaj!
That's my boy.
<laughs>
Old sport, I presume it's ready.
Czy to jest gotowe? Tak, jest.
I knew I could count on you, sports.
Wiedziałem, że mogę na ciebie <laughs> liczyć z porcji.
Only, we have one last surprise for you.
Mamy dla ciebie jeszcze jedną niespodziankę. Party Room jeden, Phony! Widzimy się tam.
Don't get bear. Get it. 'Cause there's like three bears in this building.
Będę w Party Room jeden.
Take your time, Scott.
Co? What the fuck? <laughs> Co to jest? <laughs>
Hello, this beauty nightmare Foxy. Old sport and I worked on it last night, together. Oh, you must say this, Oni. We've turned your soulmate into literal nightmare fuel.
Foxy! Co oni ci zrobili? Wy psychole! Daliście mu te zęby i... Co? <laughs> Dlaczego on nosi inne gry? Wszystko to jest złe! Boże! Jesteś kutasem, Phony.
You should have just left well enough alone, Oni. This is what happens to people who don't know how to mind their own fucking business.
Fucking business. O mój Boże. Przepraszam za to niespodziewane ucięcie rozmowy, aczkolwiek zostałem zaproszony na egzotyczną noc z moją matką, e, dlatego <laughs> lecimy. Boże, to ma dwa znaczenia. Z tym dalej. F B I już interesuje się tą sprawą.
Death by fax.
Śmierć. What the fuck?
Good fucking going, old sport. We fucked up the phone's life yet again.
Więc... Vegas?
Vegas.
Vegas! Fairly evil ending. Ten dildos.
Hope you enjoyed the ending. Feel free to go back to see last save and rig Balloon Boy for a completely different outcome. You evil fuck. Goodbye now, old sport. Direct Dogo. No to teraz lecimy z Balloon Boyem.